Hej, witajcie, ja jestem Magnus i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym odcinku z serii e, Surwiwal na modach. E, dzisiaj zrobimy, e, a i zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dzisiaj zrobimy e, sobie e, automatyczną fabrykę cobbla. E, mam, o, mam i ty przygotowane, dobra. A w ogóle dodałem nową modyfikację, która się nazywa, e, jak ona się nazywała? Czekaj, gdzie? E, no jak to się, jak się ta modyfikacja nazywała? No dobra, no teraz nie pamiętam. Eee, jedno z bardziej pospolitych modyfikacji, nie wiem jak to nazwać, ale no. W ogóle, mam efekt regeneracji, bo mi się mod z wampirem zepsuł i chyba będzie trzeba go wywalić. E, no. Ale dzisiaj zrobimy te... A, create mod, właśnie, create mod. Okej, i dzisiaj robimy właśnie coś takiego, potrzebujemy. Mam już kilka rzeczy przygotowanych pod to. E, odłożę sobie jeszcze tutaj rzeczy do skrzynek, te, które mi nie będą potrzebne, czyli na przykład to, to. Hmm. No do tej to nie będę zaśmiecał, ale tutaj coś sobie włożymy. Dobra. A czekajcie, czy już mi się naprawiło to? O! A nie, bo regeneracji zdrowia nie mam, jak się, jak się nażrę krwi. No dobra, trudno. E, to zostawię regenerację po prostu taką, jaką mam. Mm. Postaram się to naprawić. Dobra, słuchajcie. Em, wziąłem dwa T, bo będziemy robić coś takiego. Jeszcze sobie muszę dodać, słuchajcie. A, a, a to jest nadal create, create nadal, nadal. Okej, tu już nie ma create'a. I gdzieś tutaj powinno być. No super glue póki co i tak nam się nie przyda. Mm. Powinno gdzieś tutaj być. No dobra. No i później to sobie znajdę. A jak się te okulary robi? Dobra. W takim razie robimy. Yy, potrzebujemy to zrobić. Um, czyli slabów potrzebujemy. Czy mamy? O, mamy. A nie, to, to my potrzebujemy drewnianych. Dobra. Ja mam przy sobie? Nie mam przy sobie, nie przygotowałem. Dobra. Na dwa T potrzebujemy. To z jednego to są trzy slaby, potrzebujemy ośmiu slabów. No dobra. Będzie tak, to będzie sześć, dwanaście, dobra. Pyk, osiemnaście. Teraz tak.
I tak, o. E, to już mamy kawałek. Teraz potrzebujemy... To w sumie nam nie jest potrzebne chyba. Czy to jest nam potrzebne? Nie, to nie jest nam potrzebne. Teraz to. To mam, to tego nie mam. Eee, dobra, czyli drewno. To mam deski przy sobie. Pniaka potrzebuję ociosanego. Czy ja mam? Nie, bo to jest zwykły ten. Dobra, idziemy. Tylko no, prześpimy się. Dobra. Dobra, te, no ten nie. Weźmiemy sobie tutaj z któregoś lasu. Pyk, pyk, dobra. Wracamy. Pyk, dobra. Zamknąłem? Zamknąłem. Bo ja teraz sobie słyszę dźwięki takie jak wy, bo mam przyciszony ten. No dobra. I tak wy pewnie będziecie mieli to podgłośnione. Czekajcie, ja mam to za głośno. Okej. Dobra. Eee, ha, ha, ha. To ja potrzebuję, dobra, zrobimy tak. Tak. Eee, to i to potrzebujemy. A do tego jest potrzebne andezy. Okej, to dodajemy i robimy. Teraz robimy tak, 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 tak. Yy. Czekajcie, to... Że jak? O to? Aha, dobra. Yy. No to poczekajcie, to zrobimy tak i tak. O, dobra. Yy, potrzebujemy dwóch takich. Dobra, to zrobimy dwa. Bo możemy jeszcze, możemy. Dobra. Pyk, pyk. Okej, mamy dwa. Teraz potrzebujemy wodę i lawę. Mm. Dobra, to zaraz sobie ogarniemy. Mm. Fabryka będzie tutaj gdzieś. W ogóle dawno nie było odcinka z tej serii. Nie wiem, tu sobie zrobimy tą fabrykę. Znaczy to w sumie fabryka nie będzie, no bo nie będziemy tego obudowywać. Potrzebujemy też obsydianu jeszcze jednego. No to zaraz, to zaraz to zrobimy. I tłoków. O kurde, dużo będzie z tym roboty jednak. Okej. Myślałem, że koza. A w ogóle motyw na zwierzęta mi nie działa. Za, za niedługo go zreloaduję, jakiegoś nowego zainstaluję na zwierzęta. Yy, tu będziemy mieć kozy i jakieś te inne. Yy, dobra, czekaj, nie, nie, daj to. Yy, Okej. Pyk.
Pyk. Dobra. Teraz potrzebuję e, tutaj lawy. To będzie tutaj, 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 tutaj. I tutaj będą dwa. Pyk, pyk. Okej. Okay. Teraz trzeba to tu jeszcze lawę ogarnąć. Aha. Nie wiem, gdzie, <clears throat> gdzie to zrobić. Gdzie jest lawa? Gdzie my mamy lawę? Gdzie my mamy lawę? Lawę, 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 lawę. Dobra. Nie pamiętam. Czy my gdzieś w domu mamy lawę? Czekajcie. Hmm. Dobra. <clears throat> I czy tu gdzieś będzie lawa? Tu jest lawa. O, i tu. Bliżej nigdzie nie ma? Nie ma. To lecimy w stronę piramidy. To mi będzie szybciej. Okej. O! Dobra, słuchajcie, mamy już ten. Ale że ja jeszcze lawy w tym, na tym, tym nie miałem. O nie, zaraz mi majna wywali. Takie lagi są. Oj, bo ja zaraz faktycznie umrę. O, dobra. <clears throat> Lecimy. Widzicie, regenerację mam, bo mi nie działa po prostu wam moc wampira. Dobra. My musimy mieć tutaj gdzieś źródło lawy. Bliżej, gdzieś w kopalni jakąś tą. Zejście do kopalni, bo... No, no nie wiem. A ty w ogóle nasz spawner niedokończony. A ja pistona tam zostawiłem. Teraz ogarnąłem. O, działa. Teraz to mogę już rozwalić i to mogę rozwalić. Okej. Tu gdzieś był. Ja tego... Czy ja mam go... Ja mam go przy sobie. Dobra, redstone w takim razie. Trzeba wziąć. Redstone, redstone mamy. Repeatery trzeba zrobić. Czyli to będzie w zwykłym Minecrafcie, czyli gdzieś tutaj, o. Gdzie będzie repeater jakiś redstone'owy?
Nie ma. O, jest. Cze- czerwony proszek i kilka kamieni. Dobra. Czekajcie, dobra. To potrzebujemy kamienia tylko przepalić. Czy mamy gdzieś stone'a przepalonego? Jest tutaj. Nie mamy. Dobra, kopsnę się po tego stone'a. O, gdzie to było? Tu, dobra. Dobra, jedenaście wystarczy, bo potrzebujemy czterech. Ej, nie, widzowie, przez chwilę miałem taki odruch, jak w, że w, bo w Astronirze jesteś podłączony tlenem. I <laughs> miałem taki odruch, że pyk, żeby, żeby się podsunąć, że coś robię, e, bo ja często awczę w Astronirze, żeby jakieś bajty zrobić albo coś. No i właśnie, e, właśnie w ten, że jestem przypięty rurką i zapomniałem, myślałem, że tlenu nie mam podłączonego i że zaraz umrę. Dobra, mamy osiem tego. Dwa. Pochodnia. W sensie, że jak? A, no właśnie, tak. Czyli to będzie tak, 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 tak. Tak, tak. A ja to chyba sobie idealnie wyliczyłem, wiecie? Że te, te pochodnie, nie wiem. Albo po prostu ja tak miałem, nie pamiętam. Dobra, mamy dwa repeatery. Pyk, pyk, pyk. I tak jeszcze jednego potrzebujemy. O. Dobra, pyk. Pyk. I pyk. Dobra. Mamy cztery repeatery, dobra, muszę się streszczać. Szybciej muszę to ten ogarniać. Dobra. Ajajaj. Szybciej, dobra. Czyli tutaj musimy zrobić tego, ten zegarek. Kurde, jeszcze trochę z tym roboty będzie. Nie wiem, czy my to się, my się w jednym odcinku z tym zmieścimy. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Mm. Czy ja mam, nie mam łopaty, dobra. Łukiem będę kopał. A właśnie, Koko Loko Spoko już nie będzie nagrywał na YouTube'a taki news, takiego newsa macie. Że on, on teraz streamuje na Twitchu. Twitch T V slash Koko Loko Spoko. Polecam wbić. Tak mi się wydaje, że taki jest ten. No nie wiem. A...
Potrzebuję mieć efficiency. Większe efficiency na tym kilofie. No ja tego nie postawię. No. O. Dobra, teraz działa. Eee, teraz potrzebujemy... Tak. Tak. Eee, ha, ha, ha. To musimy jeszcze rozkopać. Cyk, cyk, dobra, teraz e, tutaj robimy e, zegarek, czyli tak, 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 tak. E, tak, tak, tak. Em, tutaj dwa redstone'y i tak, o. Teraz sprawdźmy, czy nie sprawdzimy. No ale na pewno działa. Teraz nie. No nie! A czekajcie, tamte drzewa tak wyglądały, bo teraz jest zima? Chyba teraz jest zima, dlatego to mi zamarzło. No, nie wiem, nie wiem. Mm, dobra, nie, tu się będzie to przesuwać, przesuwać, przesuwać i tu. Tutaj e, będzie to podłączone. E, tutaj będzie pyk i tak. O, tak, dobra. Teraz to, to rozwalamy. A i tak potrzebujemy jeszcze więcej wody, no dobra. Mm. Teraz potrzebujemy tego obsydianu jednego. No, w jednym odcinku się z tym nie wyrobimy chyba. Mam nadzieję, że się wyrobimy. Spróbujemy przynajmniej. Nie, no wyrobimy się. Damy radę. Bo ile już jest nagra? osiemnaście minut dopiero. E, tam, dobra. Damy radę. E, potrzebujemy obsydianu, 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 obsydianu. Hmm. Jakikolwiek obsydian. Nie wiem, czy endstone działa tak jak obsydian w tym wypadku. Mm.
Okej, czy my tu gdzieś mamy obsydian? Musimy mieć. Nie mamy obsydianu. Dawaj to. Dobra. W takim razie, jak nie ma obsydianu... No, jest zima. Zobaczcie, wszystko pozamarzało, wszystkie jeziora. Trzeba... Ja muszę wywalić tego Seasons Mod, bo on w niektórych czasami po prostu wkurza. A tu kiedyś diaksy znalazłem w tej kopalni. To znaczy w tym, w tej kopalni, w, tutaj w tym miejscu. <clears throat> Idziemy do kopalni. Hmm. Tutaj nie. Pyk. O. No, nie wiem, czy tutaj coś będzie. Ja byłem w tej kopalni kiedyś? Chyba byłem. Nie, nie byłem. Słuchajcie, no potrzebujemy tej lawy. Dobra. Wrócę do was z lawą, w sensie z odcinkiem. Zrobię teraz cięcie i ja lecę po tą lawę. Yy, o, a nie, tu nic nie ma. Ja lecę po tą lawę i em, po prostu z lawą e, do was wrócę tutaj. Dobra, słuchajcie, ja już wracam tutaj. Dobra, słuchajcie, ja już wracam tutaj z jednym obsydianem. Okej. Okay. O nie, nie. Super. Nie, no po prostu. Dobra. Jeden obsydian musi być tutaj. O. Że jak to będzie szło, to żeby się nie stegowało. Teraz tutaj trzeba zakryć, żeby to nie wypadało z żadnej strony. Pyk. Pyk. Stay, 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 stay. I stay. Stay nie trzeba zakrywać. I tutaj też. O, tu będzie zresztą ten młyn wodny. Więc, e, no. No i znowu mi tu woda zamarzła. Mm. Czyli tutaj już praktycznie wszystko działa. Potrzebujemy zrobić teraz e, oto. Znaczy nie oto, to zaraz wam pokażę co. Mm. O, tu się zaczyna kri... O, to, nie, nie to. Ej, no gdzie to jest? Potrzebuję tego. Gdzie to jest?
Ej, no. Wait, where is it? A, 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 a. Dobra, wrócę do was, jak to znajdę i to zrobię, bo czas. Dobra, słuchajcie, ja już mam tutaj przy sobie te, te, mm, e, te szarfty, one się nazywają shaft. E, I e, już to wszystko podłączam tutaj. Będziemy mieć już automatyczną fabrykę kobla. Oczywiście w kolejnym odcinku sobie skrzynkę pod to podłożymy, chyba że jeszcze zdążymy w, tą, w tym, w co wątpię, no ale zobaczymy. Zrobimy tutaj i tutaj. O, dobra. Tu zrobię, tu damy ten jeden młyn wodny. Czekajcie, o to trzeba rozkopać, to trzeba rozkopać to, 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 to. Pyk. O. Pyk, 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 pyk. Tutaj woda. O, działa. Teraz z drugiej strony trzeba zrobić to samo. Mm. Dobra. Teraz tu trzeba zrobić to samo, czyli raz, dwa. A to. Pyk. No, to się już tu kręci. Teraz to się będzie kręcić zaraz. Pyk. Pyk, pyk. Teraz pyk, pyk, pyk. Po wodę idziemy. Mm, pyk. Aha, w wodzie nie mogę się na tego zmienić. Dobra. To zdążymy wszystko tutaj już zrobić. O nie! To nie zadziała, jest za blisko. O, szkielet. Musi być trochę wyżej. Nie, tylko nie creeper. Ja widzę tego. Dobra. Dobra, ja. Pyk. Jest. Yy. I odpalamy, słuchajcie.
Uwaga. Hmm. Dlaczego to jest ten? Czekajcie, to w takim razie szybko zabierzemy. Ale nie, no dobra, to się nie, to nie ma sensu. Czekamy, aż będzie lato. Pyk, szybko. Dobra, go, pyk, pyk. Pyk. Dobra, pyk, pyk. Pyk, pyk. I uwaga. Nie! Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I pa pa.